Jakie są najdziwniejsze operacje plastyczne?
Przekonajmy się.
Witamy w programie Mniej Więcej.
W programie, w którym komplikujemy proste rzeczy.
A dzisiaj będziemy rozmawiać o operacjach plastycznych. Kiedy robisz sobie operację plastyczną?
Ale to tak zabrzmiało trochę, jakbym tak, że ja coś tak nie tak ze mną, że ja muszę sobie zrobić operację plastyczną.
Nie wiem na co. Nie, nie, nie. Kiedy sobie robisz operację, żeby udowodnić, że operacje plastyczne są spoko?
Że? A są spoko? Jeżeli chcecie właśnie
No właśnie, to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie, na które odpowiemy wy jeszcze więcej, ponieważ tam sobie przeprowadzimy dyskusję.
Dokładnie.
Ale to nie jest jedyne pytanie, ponieważ słuchajcie, patronem dzisiejszego odcinka jest gra Raid Shadow Legends i w związku z tym, Ignacy, mam dla ciebie pytanie, czy grasz w gry mobilne?
Słucham. Rzadko, ale zdarzało mi się kiedyś całkiem sporo.
Okej, to dobrze się składa, ponieważ możesz zapomnieć o wszystkich, które grałeś wcześniej. Albowiem mam coś dla ciebie, co podbiło całkowicie rynek gier mobilnych.
Okej, dokładnie. Raid Shadow Legends to najbardziej wciągające doświadczenie, w jakie uda Wam się zagrać na komórce, porównywalne do największych RPG-ów, a najlepsza część?
Że Raid jest całkowicie darmowy, dostępny zarówno na iOSie, jak i na Androidzie, a ponadto ma wszystko to, czego możemy się spodziewać po świetnym tytule RPG, czyli świetną grafikę i niesamowitą historię.
Dokładnie tak, nie zapominajmy też o setkach możliwych do odblokowania bohaterów, których możemy potem kustomizować według naszego uznania.
I to do najmniejszego szczegółu. Raid pokazuje poziom detali postaci, których nawet ja nie mogłem uwierzyć. Sami zresztą zobaczycie, jak super wyglądają te postacie.
Właśnie w tym momencie rozpoczyna się Raid Special Launch Tournament. W opisie naszego filmu jest link, dzięki któremu możecie do niego dołączyć już teraz.
A jeżeli właśnie dołączycie, Ignacy, ty również możesz, to wtedy dostaniecie 50 tysięcy srebra na start i automatycznie dołączycie do turnieju, w którym będziecie mogli zmierzyć się z nami i z innymi graczami o przedmioty w grze.
No i dokładnie, słuchajcie, nie tylko w grze, bo Raid daje Wam też możliwość wygrania figurek, powerbanków, koszulek i wielu innych nagród, które potem pięknie przyjadą do Waszych domów.
Nie czekajcie, wejdźcie w opis, ściągnijcie grę, a teraz przechodzimy do odcinka.
Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku mam dla Was przygotowane, dla Was i dla Mandzia mam przygotowaną tutaj serię pytań.
Już się bałem, że nie będziesz miał dla mnie przygotowanych pytań.
Nie, dla widzów mam zawsze przygotowane, dla Ciebie też.
Nie zawsze.
Nie, zawsze. Zawsze, bo jest tak, zawsze mam coś przygotowane.
Zawsze masz jakieś. To ja kiedyś miałem dla ciebie pytanie zawsze.
Tak, właśnie, Ignacy, mam do Ciebie pytanie. <laughs> Dokładnie, tak było.
Tak.
Ale to były takie stare, dobre początki. I słuchajcie, zobaczymy, jak pójdzie Mandziowi, to będą odpowiedzi, będą obrazki, będziecie wszystko widzieli, więc lecimy. 50-letni, 57 nawet letni, słuchaj, to jest duża różnica, 7 lat robi różnicę.
To jest duża różnica.
Ted Richards, tak, dokładnie.
Ponieważ już prawie emerytura.
Nie wiem, bo jest, patrz, mężczyzna z Bristolu. Bristol?
65 lat, wiek emerytalny pewnie, albo 67.
O, nigdy nie wiadomo. Okej. Mężczyzna z Bristolu przeszedł szereg operacji plastycznych, zmieniając kolor swoich oczu na niebieskie i czerwone, ucinając uszy, czy wszczepiając kolce pod skórę. Wszystko to po to, by upodobnić się do A. Papugi, B. Gekona.
To nie jest, zastanawiam się tak, czy jest jakikolwiek powód, dlaczego by sobie wszczepił kolce pod skórę i ja by chciał zostać papugą? To jest, staram się logicznie tutaj podejść do tego pytania.
Rozsądne podejście, ale zadajmy inne pytanie.
Rozsądne.
Czy według Ciebie gekony mają w takim razie dwa różne kolory oczu?
Wydaje mi się, że
Bo ma niebieskie i czerwone?
to jest chyba częste. Kiedyś miałem gekony.
Miałeś kiedyś gekony? Tak, nie wiem, czy wiecie, tak się składa, że jestem specjalistą od gekonów.
Miałem kiedyś. Tak się akurat składa, że jestem specjalistą.
<laughs>
Nie, wydaje mi się, że gekona. Chyba nawet wiem, o które zdjęcie chodzi, ale rozszczepił sobie również język. Jest tutaj te...
Nie ma napisane rozszczepienie języka.
Nie ma napisane niebieskie i czerwone.
Nie pasują mi niebieskie i czerwone oczy do papugi, ale do gekona też. Gekony chyba mają, nie chcę powiedzieć głupoty, to nie będę mówił nic.
Dobrze.
Jaka jest tego? Wydaje mi się, że tego.
Papugi!
Papugi jednak!
Tak.
O kurde!
Ted Parrotman Richards gonił za miłością do tych barwnych ptaków, chcąc być ich jak najbliżej. W niedalekiej przyszłości chce zmienić swój nos w dziób.
<laughs>
Gościu jest niesamowity.
Ej, powiem tak, jakkolwiek to jest... Jak mieliśmy odcinek, co nie, o piercingach, co nie dziwnych, to tam w większości one powodowały taki odruch, taki co nie?
No. No, u mnie takie nawet bardziej niż przepraszam.
Tutaj nie ma tego odruchu, tak, ale tutaj nie ma tak, tak, nie ma tutaj odruchu tylko jest to, że to jest ciekawe, co nie?
To teraz przepraszam.
Absolutnie siebie nie widzę.
Bo są ładne zdjęcia, bo są dwie papugi obok i to jest wszystko takie...
Tak, ja siebie nie widzę w tej roli nigdy, co nie?
Mhm.
Ale szanuję, że on siebie w tej widzi, co nie? Bo dla mnie to jest ciekawe nawet. Nie ma punktu, co nie?
Więc niestety Mandzio nie ma punktu. Idziemy do następnego. Rodrigo Alves, znany ze swoich prób, by stać się ludzkim odpowiednikiem lalki Ken. Wydał już prawie $1 milion.
To jest ta jedna osoba, która kupiła Kena. <laughs> Nie no, kilka milionów kupiło.
Wydał już prawie $1 milion na operacje plastyczne. Mało znany jest jednak fakt, że przygoda Rodrigo z operacjami zaczęła się w dosyć nietypowy sposób. Było to bowiem A. Operacja rekonstrukcji ręki, którą uszkodził wskutek ataku psa. B. Masektomia, którą musiał przejść ze względu na zaburzenia hormonalne. Mogę zapytać, ktoś z Was wie, bo ja w sumie nie wiem.
Ani jeden.
Masektomia? Czego to jest zabieg? Piersi?
Nie, ginekomastia to jest chyba piersi.
To jest od piersi.
Masektomia.
Masektomia?
Masektomia.
Biust, tomia, stomia to jest usuwanie.
Usuwanie biustu, czyli że miał za duże piersi.
Ginekomastia to jest
Zabieg amputacji piersi spowodowany najczęściej rakiem piersi, choć przechodzą go również transseksualiści.
O! Zabieg usuwania mężczyzn. Okej, usuwanie piersi.
Transseksualiści. Lalką Ken, Rodrigo Alves. Czy je... Czekaj.
Czyli inaczej, tu nie pytamy, czy jest, czy nie jest, bo wiemy, że jest.
To czekaj, masektomia, czyli?
Pytanie jest, jak się zaczęło to jego. Bo mógł mieć zaburzenia hormonalne, że na przykład rosły mu piersi.
Czyli był wcześniej?
Niektórzy faceci tak mają.
Tak, tylko czy to wtedy nie jest ginekomastia? Ginekomastia to chyba jest choroba, a nie zabieg, co nie?
Ale no, choroba i zabiegiem na to jest masektomia.
Tak, tak, dokładnie. Masektomia. Okej, ale...
Bo jeszcze może być, że operacja rekonstrukcji ręki wskutek ataku psa.
Powiem Ci tak, no ta historia absolutnie nie mówi niczego, ale wydaje mi się, że od masektomii to jest bardziej logiczne, że od tego by się zaczęło, ponieważ operacja rekonstrukcji ręki chyba niewiele ma wspólnego z operacjami plastycznymi dla wyglądu bezpośrednio.
Nie, no ma dużo. Wiesz, jak są na przykład osoby po poparzeniach czasami i tak dalej.
No tak, tylko że to jest troszeczkę inne podejście, co nie?
Znaczy inaczej, to jest twoja odpowiedź, ja nie będę tutaj za ciebie odpowiadał przecież, nie?
Ponieważ... Tak, ponieważ wiesz, masektomia to chyba nie wywodzi się z tego, że miałeś jakieś problemy wręcz ze zdrowiem, co nie? Że do tego doprowadziły.
Nie no, ale nie, no bo no tak, nie, to właśnie ma ze zdrowiem, że miałeś na przykład właśnie przeszłość.
Ale wydaje mi się, że pies jest trochę poważniejszy.
Dobra, inaczej.
Moją odpowiedzią jest B i czy mam rację?
B, masektomia, okej, sprawdźmy.
Sam nie wiesz, co nie? I rzeczywiście miałem rację.
Tak, masektomia, którą musiał przejść ze względu na zaburzenia hormonalne. Rodrigo cierpiał z powodu zaburzenia hormonów, przez co jego piersi rosły tak jak u kobiety. Liczne wyzwiska towarzyszyły mu przez dużą część młodzieńczego życia, więc kiedy zobaczył, jak bardzo operacja plastyczna może to zmienić, od razu postanowił mieć ich więcej. To jest Ken.
Tylko że to jeszcze jest Ken z bardzo dużą ilością makijażu. Co nie? Ciekaw jestem, jakby z makijażu wygląda po tych operacjach, co nie? Bo to jest z jednej strony to jest ciężkie, że on sobie robi te wszystkie operacje, żeby się upodobnić do Kena, a pod koniec i tak nakłada na siebie makijaż.
Ale tak zupełnie, zupełnie po prawdzie spojrzyj właśnie na twarz. Ten facet generalnie całkiem przystojny gość. Tak przed operacjami.
Gość jak gość.
No, gość jak gość, ale tak nie, na pewno bym nie powiedział, że w jakikolwiek sposób, wiesz, nie wiem, oszpecony i tak dalej. No ale oczywiście wiemy, że to jest gdzieś zupełnie w głowach siedzi, a nie w rzeczywistości.
Ale pies go nie zaatakował, a mnie zaatakował punkt.
Punkt dla siebie.
Dokładnie.
Dokładnie tak. Idziemy do następnego. Miłość do fikcyjnych postaci może czasem objawiać się w naprawdę ekstremalnych wymiarach. Pewien Filipińczyk, Herbert Chavez, może coś o tym powiedzieć. Zafascynowany zachodnią postacią postanowił zmienić cały swój wygląd tak, by przypominać ją jak najbardziej. Jednak nie tylko to jest w Herbercie wyjątkowe. Rzeczą, która dodaje do jego wyjątkowego wyglądu, jest A. Jego wpisanie do Księgi Rekordów Guinnessa, kolekcja gadżetów związanych z Supermanem, B. 4 tytuły mistrza w Casey Fighting Method, sztuce walki, którą posługuje się Batman.
Naprawdę świetne pytanie. Fenomenalne pytanie.
Tak?
To jest pytanie, które mi przypomina to świetne pytanie, pamiętasz, o oszustach. Jak były, pamiętasz, jak mieliśmy o największych oszustach podczas gier, teleturniejów.
No.
I tam również było takie pytanie, które absolutnie było związane z historią, z niczym i w ogóle ugryzło z innej strony.
Bo inaczej, z tego co ja zrozumiałem tutaj, to jakby jest gościu, który ma zmieniony cały swój wygląd, ale to nie jest najważniejsze, bo ma coś jeszcze, co czyni go wyjątkowym.
Tak.
Więc to jest pytanie, które... Cała ta historia była bardzo ciekawa.
Ja powiem tak, że ta historia staje się epicka w chwili, kiedy on ma kolekcję gadżetów związanych ze Supermanem, ale raczej wątpię, żeby to trafiło do Księgi Rekordów Guinnessa, jakkolwiek by tam dziwne rekordy nie były.
No. No.
Uważam, że Casey Fighting Method to jest sztuka walki, której ja się zaraz sam zacznę samemu się uczyć właśnie.
Nauczysz? Okej.
I to jest moja odpowiedź, to jest B, ponownie, tak.
B. Wiesz, że gdybym ja też odpowiadał, bym też dał B? Tak myślę. Bo ja też nie znam odpowiedzi, więc sobie sprawdzam.
Zdecydowanie.
A!
A!
Jego wpisanie do Księgi Rekordów, okej. Herbert to duży fan Supermana. Już od 4. roku życia kolekcjonował związane z nim gadżety.
A czy jednak związane z tym Supermanem? Myślałem, że nie będzie chciał się za Supermana tak.
No. A kiedy pojawiła się możliwość zmiany swojego wyglądu, nie czekał nawet minuty. Do tej pory przeszedł 26 operacji plastycznych, zmieniając kompletnie swój wygląd. Ostatnio jego zapał nieco ochłonął, bo tytuł największej kolekcji trafił do Amerykanina. Nie zmienia to jednak faktu, że kolekcja Herberta jest również pisana do książki.
To jest jeden z tych nielicznych przypadków, gdzie człowiek po 20 iluś operacjach plastycznych wygląda nie dość, że całkowicie inaczej, to po pierwsze, a po drugie wygląda naprawdę, nie wygląda źle w tym wszystkim.
Bo o ile po przypadku właśnie tego Kena on wygląda tak nienaturalnie, już aż źle, to tutaj?
Tak? To tutaj wcale nie. Wcale nie.
No, może też kwestia zdjęcia dobrego, to też czasami jest też tak.
To znaczy, kwestia zdjęcia, nie zdjęcia, jestem zaskoczony i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, co nie spodziewałem się, że w ogóle będzie odjechane w drugim kierunku.
To inaczej, to zbierasz taki punkt zaskoczenia, ale tracisz punkt taki w grze.
Nie, nie tracę, żadnego nie tracę, w sensie nie zdobywam.
Nie dostajesz punktu. Nie zdobywasz punktu, ale punkt zaskoczenia idzie dla Mandzia i my idziemy do następnego pytania. Liczę na zanimowanie punktu zaskoczenia, jestem przekonany.
Ale inne aniżeli zaskoczenie i jeden odlatuje. Musi być coś nowego.
Musi być coś nowego, dokładnie. Zostańmy jeszcze na chwilę w tematyce postaci z komiksów. Pewien mężczyzna, Henry Rodriguez, pochodzący z Wenezueli, wydał już 40 tysięcy dolarów, by wyglądać jak swoja ulubiona postać z komiksów i filmów Marvela, Red Skull.
Jeśli pamiętacie, jak on wyglądał, wiecie, że nie było to łatwe.
Okej.
Henry musiał przejść przez jedną bolesną procedurę, a było to rynotomia, B. Depigmentacja. Rynotomia to jest? Nie wiemy.
Nie, to jest właśnie, myślę, że to jest haczyk tego pytania, to jest haczyk tego pytania.
A, ty nie można powiedzieć właśnie. Nie można podpowiedzieć.
Depigmentacja to jest pozbycie się pigmentu.
Pozbycie się pigmentu, czyli koloru.
Pozbycie się koloru, to jest to, ja powiem tak, ponownie pójdę z B, cały czas daję odpowiedzi B, wiem o tym.
To jest jak w teście, jak dajesz 5 razy to samo B i myślisz sobie, na pewno nie może być B.
Tak, ale daję z takiego powodu, że po prostu to jest Tak, nie wiem, co znaczy pierwsze, to drugie wiem, co to znaczy i pasuje mi to drugie do tego wszystkiego.
Nie wiesz, co znaczy pierwsze. Ja też nie wiem zupełnie.
Wpasowuje się w narrację,
No ale patrz, prawda jest taka, że Red Skull mógł ten facet robiąc operację pofarbować, a nie pozbawić się pigmentu.
że... Powiem ci tak, że jakby się pofarbował, no właśnie o to chodzi, żeby...
Bo pamiętaj, że Red Skull nie ma chyba skóry, nie? Czy rynotomia to nie jest jakieś takie...
Właśnie jest pytanie, co jest ważniejsze w Red Skullu? Czy właśnie Red czy Skull?
Bo ja tak trochę się wkręciłem.
Co jest ważniejsze?
Nie ukrywam, że prowadzę tutaj dzisiaj ten, ale trochę chcę ci pomóc i jakby też się wkręciłem w to.
Rynotomia? Wydaje mi się, że rynotomia może być związana coś z nosem, z jakiegoś powodu. Coś mi się tak kojarzy, tomia.
Nie, mi rynotomia, no nie wiem, wydaje mi się, że ja uważam, że inaczej. Pofarbowanie skóry, ja bym dał A, gdyby to, ty dałbyś B.
Czy dajesz A? Ja daję B. No to tak, to zobaczymy, czy mnie dogonisz.
No dobra, to lećmy. A, rynotomia, tak.
I dogoniłeś mnie!
Pod tą zagadkową nazwą kryje się nic innego jak chirurgiczne odcięcie nosa. Dobrze wiedziałeś. Henry przeszedł szereg operacji, jednak to podobno ta była najbardziej bolesna. O kurde, to wyglądasz obrzydliwie. Tak naprawdę bardzo obrzydliwie to wygląda.
W sensie strasznie dziwnie.
Jak oszpecony człowiek, który naprawdę przeszedł jakąś traumę.
W sensie, bo potrzebował zdjęcia Red Skulla. W ogóle nie pamiętam, jak Red Skull wygląda, jak patrzę się na niego, co nie?
No pewnie się pojawiło w tym momencie na ekranie, żeby porównać jakoś.
Tak, no ale nie pamiętam w ogóle, jak Red Skull wygląda, ale na pewno nie wygląda tak.
No nie, nie wygląda tak. No dobra.
I że mu wszystko działa, co nie? Że wszystko mu działa, nos i tak dalej. Potem jak tutaj ten czubek całkowicie się go pozbył.
No niby tak, no bo to wiesz, oddycha, oddycha. Red Skull wygląda tak, nie wiem, czy pamiętasz.
No tak, ale jego twarz, pokaż jego twarz.
To za daleko. O, tak, no nie ma nosa faktycznie.
O! Rzeczywiście nie miał nosa, kurde, nie zapamiętałem tego. No, w Red Skullu dla mnie najważniejsze było to, że był Red i był Skull, a nie brak nosa, co nie?
Dokładnie tak.
Ale widocznie mam inne priorytety.
No to ja wygrywam punkt prowadzącego, Mandzio niestety punktu nie wygrywamy, idziemy dalej. Dobra, teraz jest bardzo trudne, bo będę musiał użyć...
Jocelyn Pires.
Poczekaj, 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 bo muszę użyć wszystkich moich umiejętności posiadania dwa z języka francuskiego w liceum i będę musiał przeczytać.
Zaraz się powinien ktoś przyjść w komentarzach i powiedzieć, to nie jest język francuski, tylko to jest dialekt francuskiego pochodzący z Kanady.
Z Akwitanii.
Może być.
Jocelyne Perisset przeszła szereg wyniszczających jej życie operacji, stając się pośmiewiskiem i ikoną tragicznych operacji.
Brawo.
Wszystko przez chęć przypodobania się swojemu mężowi, który miał dużą pasję do kotów. Od tamtego czasu Jocelyne, nie Jocelina, tylko Jocelyne, przeszła przez warte 2 miliony dolarów.
Przepraszam, przeczytaj. Jocelyna.
Jocelyna przeszła przez warte 2 miliony dolarów operację. Najdziwniejsze jest jednak to, co mówi, a mówi, że A. Zamierza stanąć po drugiej stronie skalpela, bo przeszła już tyle operacji, że jest ekspertką.
B. Idzie w zaparte, że nie przeszła żadnej operacji. Absolutnie chcę zobaczyć to zdjęcie.
To jest odchył albo w jedną, czyli ona stała się kotem.
Chyba stała się kotem i mówi: nie, wcale nie jestem kotem, taka się urodziła. I was born this way. <laughs>
Wiesz co, ostatnio miałem okazję usłyszeć piosenkę Lady Gagi w jakimś remiksie, co nie?
No.
I tak stwierdziłem, że
Co?
w sumie to jest już ten, że w sumie dochodzę do tego wieku, że jestem w stanie tego posłuchać i powiedzieć, nawet spoko. <laughs>
<laughs> To się
O nie.
Tak.
Nie zawiodłeś mnie, synu.
<laughs> Tak.
<laughs> Dobrze.
Powiem ci tak, jak jedna i druga odpowiedź jest absurdalna, idąc za logiką tego wszystkiego, idąc za...
Tu nie ma logiki. Chociaż jakbyś był... A poczekaj, podpowiem ci coś, patrz. Gdybyś był kotem, koty według mnie, gdyby umiały mówić, to na przykład zapytałbyś kota: ej Maurycy, czemu zrzuciłeś to? On powiedział: nic nie zrzuciłem, to nie ja.
Nic nie rzuciłem. I dokładnie idąc tą dalej logiką, że jeszcze ona chce się przypodobać mężowi, co nie?
No. No.
I że nie wiem, czy to również jest za zgodą męża, czy to ona sobie mówiła, że mąż tak chce, że idzie dalej logiką i mówi, nie, nie, nic nie było.
No.
Tak było od początku.
To nie było operacji. Tak było od początku. Ja się zgadzam.
Jestem ponownie odpowiedź B.
Ja się zgadzam z tobą, absolutnie.
I rzeczywiście, co?
Od samego początku twierdzi, że nie przeszła żadnej operacji, a swój wygląd zawdzięcza szwajcarskiemu pochodzeniu.
No powiem ci tak, że jak na 2 miliony dolarów, to odezwij się do tego typa od Supermana, on zna trochę lepszych ludzi od operacji, co nie?
Tak, na to wygląda.
Bo...
Na to wygląda.
<laughs>
Szwajcarskie pochodzenie i to, żeby na taki wygląd być. Chciałbym zrobić jakiś żart do sera szwajcarskiego, ale myślę, że byłby nie na miejscu.
No to może do banków szwajcarskich. Na pewno będzie bardziej na miejscu.
Że na pewno jakiś bankier stał się bardzo bogaty dzięki tym nietrafionym operacjom.
Pięknie, przechodzimy dalej.
Ale
<laughs>
wszyscy kochamy swoje zwierzęta i chcemy, żeby prezentowały się jak najlepiej.
Nie.
Ja nie chcę tego czytać dalej.
Nie.
Jedna z amerykańskich firm wykorzystała tę miłość i oferuje A.
Nie.
Botoks dla mopsów, by ich skóra nie zwisała tak bardzo. B. Implanty jąder dla psów po kastracji.
Powiem ci tak. A, B. Moją odpowiedzią jest A, B. Jestem przekonany, że istnieje zarówno A, jak i B.
O!
Tutaj chodzi o A. Teraz powiem, że A, ale wierzę, że A, B istnieje.
Aha.
Weź jeszcze trochę niżej.
Dobra, teraz jesteś solo prowadzącym.
Dobra, weź dalej.
Okej. Okay. Co dałeś?
Kliknij.
A?
Tak, A.
Implanty...
B!
O nie, implanty jąder dla psów po kastracji.
<laughs> Jąderka!
Firma Neuticals twierdzi, że przeprowadziła już ponad 500 000 takich operacji.
<laughs>
Czy ty to rozumiesz? Nie dość, że oni oferują coś takiego, to jeszcze 500 000 ludzi zdecydowało się to kupić.
Jeżeli jesteście jedną z tych osób, to oglądacie nas w każdy wtorek, czwartek i sobotę, <laughs> a na jeszcze więcej, jeszcze więcej dyskusji o śmiesznych operacjach, bo trochę było śmieszne w sumie.
Jeżeli nie jesteście, to też nas oglądajcie. No. Były dziwne.
Były trochę śmieszne. Śmieszno dziwne.
Cześć.
Cześć!